Ach, odcinek trzeba nagrać. Dobra, to już, zaczynamy. Nie, nie, nie śpię, tak naprawdę troszeczkę jestem podziębiony, ale no to nie sprawi nic z tego, żebym nie mógł nagrać dla Was odcinka najnowszego. Są takie dwa miesiące w roku szkolnym, październik i marzec. To są takie dwa trudne miesiące, bo to są takie najdłuższe miesiące w roku szkolnym i zazwyczaj tu nie ma żadnych jakichś dodatkowych dni wolnych, tylko te weekendy. Jak znaleźć motywację do nauki czegokolwiek właśnie w tych miesiącach? Śpieszę Wam z jakimiś dwoma lub kilkoma więcej radami. No więc pierwsza z nich to ja swoją motywację znajduję czasem w takim miejscu, że próbuję sobie cofnąć się do początków mojej motywacji takiej głównej do tego, czego cokolwiek robię lub zaczynam. No, porozmawiajmy o języku angielskim. Tak jak wy i ja się cały czas uczę, ja jestem jak prezydent, ja cały czas się uczę, słuchajcie. Codziennie jakieś nowe pomysły, jakieś nowe metody mi wchodzą, wpadają do głowy, no i potem próbuję je wykorzystać w nauczaniu. A to sprawia, że i sam się tego od nowa uczę. No a jak miałbym się sobie przypomnieć, dlaczego ja się zacząłem uczyć języka angielskiego, to nie wiem, czy Wam już kiedyś o tym opowiadałem, to wszystko trzeba się cofnąć prawie 30 lat wcześniej. Taki mały Grzesiu kiedyś był, miał 7, 6, 7 lat. No i wtedy taki Grzesiu lubił grać sobie w jakieś takie gry, konsole i pamiętam jak dziś to były właśnie takie wakacje i próbowałem przejść taką jedną grę przygodową. Wszystkie już inne gry przeszedłem, a oprócz tej jednej, no nie wiedziałem, co w niej trzeba zrobić, bo ona cała była w języku angielskim. Bardzo często próbowałem się domyśleć, co tam trzeba by było zrobić, no ale był taki moment, że nie dało się przejść, bo trzeba było zrozumieć, o co tam chodzi. Na to taki Grzesiu poszedł do rodziców i mówił zapłakany, że nie może tego zrobić. Na to rodzice wpadli: słuchaj, nie martw się, od września zapiszemy cię na język angielski i tam spróbujesz się tego wszystkiego nauczyć. No i właśnie wtedy uradowany i potrafiłem sobie zapisać te wszystkie rzeczy, które trzeba było tam zrobić. No i podszedłem do mojej pierwszej nauczycielki, którą serdecznie pozdrawiam.
I z taką informacją poprosiłem ją, czy by mogła mi powiedzieć, co w tej grze trzeba zrobić. Na co ona tak do takiego małego Grzesia powiedziała, no to teraz na razie pouczymy się wierszyków, piosenek, a ja ci to wszystko przygotuję i na następną lekcję przyniosę. No więc to mnie uradowało, ale to mi też dało taką motywację do tego, że no jeśli chcę grać w takie fajne gry, no to muszę znać ten język angielski. I już taki mały Grzesiu chciał się nauczyć mówić w języku obcym, a nie tym, w którym codziennie się posługuje. No i ten Grzesiu potem troszeczkę urósł, no i troszeczkę, <laughs> prawda, teraz jak szuka swojej motywacji do nauki, no to i przekazuje tą motywację innym, no to ja zawsze mówię tak, że no nie będzie nigdy żadnych efektów, nie osiągniemy, jeśli będziemy uczyć się za pomocą takich metod, które nam nie sprawiają przyjemności. Trzeba znaleźć jakiś taki element, dzięki któremu znajdziemy ten bodziec, znajdziemy to coś, co nam sprawi, że rzeczywiście to jest to, że rzeczywiście coś z tego może być i potem możemy się tym angielskim, czy czymkolwiek, czym co się chcemy nauczyć, poszczycić. No więc ja zawsze mówię tak, jeżeli lubisz czytać książki, spróbuj znaleźć jakąś książkę i przeczytać ją w języku oryginalnym, poszukać, bo będziesz się uczył, a przy okazji relaksował właśnie, spełniając swoje hobby, spełniając swoje zachcianki, takie, które sprawiają ci przyjemność. Lubisz słuchać muzyki, może masz jakąś taką piosenkę, którą chciałbyś zrozumieć w oryginale. Nie mówię o takich tłumaczeniach, które już w dzisiejszych czasach istnieją, ale chciałbym sprawdzić, czy rzeczywiście te tłumaczenie, które gdzieś tam ktoś dał, to rzeczywiście spotyka się z moim wyobrażeniem tej piosenki. Lubicie oglądać jakieś filmy, seriale, chcielibyście poznać, czy rzeczywiście te napisy, które tam są, czy rzeczywiście ten lektor, który mówi, tak tłumaczy, jak wy byście chcieli. Znajdźcie sobie jakiś taki sposób właśnie w takich depresyjnych miesiącach roku, a jak jeszcze pada śnieg w marcu, to w ogóle już się niczego nie chce, bo już chcemy tej wiosny, chcemy tego ciepła, no i miejmy nadzieję, że to już niedługo będzie, ale właśnie gdy znajdziemy sobie jakiś taki element, bo to też jest taki fajny moment w roku, w którym możemy spróbować znaleźć sobie jakieś nowe zainteresowania. Ja Wam powiem, że właśnie w takim momencie roku szkolnego, czy roku całego kalendarzowego zacząłem pasjonować się audiobookami i teraz nie ma tygodnia, żebym nie przeczytał lub wysłuchał jakiejś nowej książki, a żeby to był jeszcze kryminał lub thriller psychologiczny, to już w ogóle to leci u mnie w każdym momencie mojego dnia, takim, co mogę sobie na to pozwolić. I to sprawia, że jest mi miło, sprawia, że się cieszę, jakoś mogę tą depresję miesięczną marcową, powiedzmy, lub październikową sobie troszeczkę odetchnąć, a to też, nie wiem, czy wiecie, ma ogromny wpływ na to, jak wasze szare komórki przyjmują wiedzę, bo gdy organizm szczęśliwy, gdy organizm uradowany, gdy ma tą witaminę D, którą powinniśmy mieć z promieni słonecznych, a jej nie ma tak naprawdę, to o wiele łatwiej i o wiele prościej przychodzi nam nauka. Tego Wam życzę, abyście potrafili sobie znaleźć na początku może tą pierwotną motywację, dlaczego chcieliście się nauczyć właśnie języka angielskiego, dlaczego zapisaliście się na taki kurs, odświeżyć sobie tą motywację, a najlepiej za pomocą jakichś takich czynności, które sprawiają Wam przyjemność. No i na koniec życzę Wam, żebyście pokonali tę handrę i z uśmiechem na ustach wchodzili w naukę języków obcych, w tym języka angielskiego. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć! Teraz będzie tak. W tą czy w tą? No. <clears throat> Do zobaczenia następnym razem, w następnym odcinku. Cześć! Ale gadam jak cholera, nie? <clears throat>